Zbyt stary, żeby nosić broń i walczyć jak inni. Wyznaczono mi z łaski pośrednią rolę kronikarza. Zapisuję nie wiadomo dla kogo dzieje oblężenia. Mam być ścisły, ale nie wiem, kiedy zaczął się najazd. Przed 200 laty w grudniu, wrześniu, może wczoraj o świcie. Wszyscy chorują tutaj na zanik poczucia czasu. Pozostało nam tylko miejsce, przywiązanie do miejsca. I jeszcze dzierżymy ruiny świątyń, widma ogrodów i domów. Jeśli stracimy ruiny, nie pozostanie nic. Piszę tak jak potrafię, w rytmie nieskończonych tygodni.
11 listopada 2021 roku, czwartek. Bankrutujemy zgodnie z planem.
Poniedziałek, magazyn.
Dzisiaj będzie po Bożemu, czyli jak przykazał mistrz Herbert,
Unikam komentarzy, emocje trzymam w karbach, piszę o faktach. Podobno tylko one cenione są na obcych rynkach.
gwoli ścisłości, staram się unikać, a że nie zawsze się udaje, cóż ja na to poradzę, prawda?
Rozmowy broni nie Nie znamy
Wszystko idzie zgodnie z planem.
miejsca kaźni.
Niedługo trzeba będzie się zbierać i Polskę zwijać.
Po burzliwym zebraniu odrzucono większością głosów
Na granicy z Białorusią hucpa trwa nadal. I jeszcze potrwa, zanim się nie dokona to, do czego została wywołana.
wniosek korzenny o bezwarunkowej kapitulacji.
I nie bądź wcale taki pewny, kochany rodaku, że cała ta rozruba jest autonomiczną działalnością naszych sąsiadów, panów Władimira Władimirowicza P.
Samobójstwo NN, niezłomny broń.
oraz Aleksandra Rychorawicza E.
Niedziela, nie ma wody.
Być może prawda jest o wiele bardziej brutalna i ponura oraz skomplikowana, a znając ją mógłbyś się poważnie zdziwić i niepotrzebnie zestresować.
W Polsce lekarze nie mogą narzekać, nie życzą sobie chorych w państwowych przychodniach. Łaskawie zgadzają się leczyć, ale jedynie pacjentów zdrowych lub prywatnie. Chorzy niech umierają w domach, w bólach i w samotności. Zakazano wstępu do urzędów. Petenci wrzucają tony podań do urn i grzecznie czekają na łaskawą odpowiedź. Zielone światło dla złodziei świeci pełnym blaskiem, nie jakaś tam świeczka czy żaróweczka. Potężny reflektor, latarnia morska. Przypominamy zapominalskim, kraść można do woli. Oczywiście chodzi o duże przewały, a nie jakąś śmieszną drobnicę. Za kradzież lizaka czy czekolady pójdziesz siedzieć, ale jak zajumasz miliony, nie bój się. Ręka sprawiedliwości zbyt szybko cię nie chwyci. Sprawa będzie się ciągnęła latami. Najprostsze sprawy rozpoczynają się po 2-3 latach od złożenia wniosku do sądu. A co dopiero te dotyczące poważnych przekrętów. Zatem, ladies and gentlemen, hulaj dusza, sądów nie ma. Policjanci dzielnie pilnują najgroźniejszych 7-8-letnich przestępców, czy nie łamią kwarantanny. Codziennie najeżdżają ich domy, kontrolując, czy boją się dzielnie i przypadkiem nie bawią się na dworze. Od czasu do czasu połączone szwadrony policji, straży miejskiej i kontrolerów robią naloty na autobusy komunikacji miejskiej i wlepiają mandaty za brak kagańców. COVID terror trwa w najlepsze i szybko się nie skończy. Strażnicy prawa dzielnie walczą z zarazą. Oczy wszystkich wlepione są z kolei w telewizory. Pilnie i uważnie śledzą najsłuszniejsze i najprawdziwsze statystyki. Słuchają z uwagą relacji z Kuźnicy Białostockiej. Tymczasem na południowym wschodzie Polski pociągi z towarami wyjeżdżają na Ukrainę co kilkadziesiąt minut. Wielkie, potężne lokomotywy ciągną za sobą już nie 40, a nawet blisko 50 wagonów. I suną, suną transporty na wschód, potem może do Niemiec lub nawet dalej.
Co wywożą te imponujące, okazałe składy? Jedź, kochany, na granicę, zobacz. Może ujrzysz węgiel, może drewno, może nawozy. Myślisz, że zmyślam? Może tak, może nie. Jedź, sprawdź i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym, że pod płaszczykiem walki z pandemią i ochroną klimatu właśnie stajemy się pauperami we własnym kraju. A to tylko jeden z elementów destrukcji i walki z ludźmi. Zbankrutujemy Polskę. Wiecie, czyje to słowa? Właśnie się dzieje.
Cmentarze rosną, maleje liczba obrońców, ale obrona trwa i będzie trwała do końca. I jeśli miasto padnie, a ocaleje jeden, on będzie niósł miasto w sobie po drogach wygnania. On będzie miasto. On będzie miasto. Patrzymy w twarz głodu, twarz strachu, twarz śmierci. Najgorszą ze wszystkich twarz zdrady. I tylko sny nasze nie zostały upokorzone. I tylko sny nasze nie zostały upokorzone.
Wszystko jest dobrze. Zachowujemy porządek. Porządek jest waszym dobrem. Stać i czekać na swoją kolej do punktu kontroli. Przygotować zaświadczenia o grupie krwi. Mający life permit podchodzą bez kolejki. Kontrola sanitarna jest waszym dobrem. Nie sprzeciwiać się. Wszystko jest dobrze. Zachowujemy porządek. Porządek jest waszym dobrem. Stać i czekać na swoją kolej do punktu kontroli.
Wszystko jest dobrze. Kontrola sanitarna jest waszym dobrem. Nie sprzeciwiać się. Zachowujemy porządek. Porządek jest waszym dobrem. Stać i czekać na swoją kolej do punktu kontroli. Wszystko jest dobrze. Kontrola sanitarna jest waszym dobrem. Nie sprzeciwiać się. Zachowujemy porządek. Porządek jest waszym dobrem. Stać i czekać na swoją kolej do punktu kontroli. Wszystko jest dobrze. Kontrola sanitarna jest waszym dobrem.